Tworzymy nowy obraz. Szerokość czterysta, wysokość sześćdziesiąt. Następnie narzędzia, tekst. Zaznaczamy, wpisujemy. Zmieniamy kolor na biały i duplikujemy warstwę. Następnie narzędziem zaznaczenie według koloru zaznaczamy tekst. Zmieniamy kolor pierwszoplanowy na taki i drugi kolor. Narzędziem gradient malujemy napis w pionie. Następnie tryb warstwy ustawiamy na mnożenie i scalamy przez warstwa, połącz w dół. piętnaście razy duplikujemy warstwę. Następnie numerujemy warstwy od dołu, od jednego do piętnastu. I wracamy do warstwy pierwszej. Klikamy, klikamy w filtry, rozmycie, rozmycie Gaussa. Poziomo, klikamy dwanaście, pionowo podobnie.
Warstwa druga, podobnie filtry, rozmycie, rozmycie Gaussa, pionowo, poziomo po dziewięć. Warstwa trzecia, filtry, rozmycie, rozmycie Gaussa, poziomo, pionowo po sześć. Następnie warstwa czwarta, filtry, rozmycie Gaussa i trzy na trzy. Dla warstw od jedenastej do piętnastej stosujemy warstwy. Dopasuj wymiary warstwy do obrazu. Następnie duplikujemy warstwę jedenastą i dla jedenastki wybieramy filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Następnie wybieramy dziesięć, długość, a kąt zero. Kopia jedenastki, podobnie filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość dziesięć, kąt sto osiemdziesiąt i kopię jedenastki łączymy z jedenastką. Następnie duplikujemy dwunastkę. Dla dwunastki filtry, podobnie rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość ustawiamy dwadzieścia, kąt zero. I dla kopii dwunastki filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość dwadzieścia, kąt sto osiemdziesiąt. I łączymy kopię dwunastki z dwunastką. Duplikujemy trzynastkę. Dla trzynastki wybieramy filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Ustawiamy długość trzydzieści, kąt zero i dla kopii trzynastki filtr, rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość trzydzieści, kąt sto osiemdziesiąt. I łączymy kopię trzynastki z trzynastką.
Następnie duplikujemy czternastkę. Dla czternastki filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość czterdzieści, kąt zero. I dla kopii czternastki filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość czterdzieści, kąt sto osiemdziesiąt. I łączymy czternastkę z kopią. Następnie duplikujemy piętnastkę. Dla piętnastki filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. Długość pięćdziesiąt, kąt zero. I dla kopii filtry, rozmycie, rozmycie w ruchu. pięćdziesiąt długość, kąt sto osiemdziesiąt. I łączymy kopię piętnastki z piętnastką. Następnie dla warstwy pierwszej ustawiamy krycie. Będzie to sześćdziesiąt. Dla warstwy drugiej siedemdziesiąt. Dla trzeciej osiemdziesiąt. Dla czwartej dziewięćdziesiąt. Warstwa piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta będzie to sto. Dla jedenastki dziewięćdziesiąt. Dla dwunastki osiemdziesiąt. Dla trzynastki siedemdziesiąt. Dla czternastki sześćdziesiąt. I dla piętnastki pięćdziesiąt. Następnie duplikujemy tło. Duplikujemy trzykrotnie tło. Teraz pod każdą warstwą musi się znaleźć czarne tło. Kopiujemy, duplikujemy i przesuwamy w górę, by pod każdą znalazło się czarne tło.
I teraz łączymy każdą warstwę z tłem poniżej. Warstwa, połącz w dół. Tak z każdą warstwą. Zatem mamy gotowe. Klikamy filtry, animacja, odtwórz, odtwarzanie i mamy rozpływający się tekst.